Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert, ze mną Jay Silva, witaj. Michał Waleszczyński-Lis, witaj.
Dobry wieczór.
No i witamy w świecie freaków kolejny raz, bo już byłeś w Cloucie i teraz powiedz, jak się czujesz tutaj w Fejmie.
Welcome to the world of freak fights. How do you feel in fame?
I feel good. So far, so good.
Dobrze. No, jak na razie jest ok.
Dobra. Powiedz mi, masz jednego z najcięższych rywali, jeśli chodzi o freak fighty, Denis Labryga, który aspiruje do tego, żeby być zawodowcem.
One of the toughest.
Jak patrzysz na niego, jest szansa, że on będzie kiedyś bił się w UFC?
Your future opponent is aspiring to the UFC. When you look at him, do you give him any chances to go to the UFC?
I give him a chance to go to the KFC.
Daję mu szansę, żeby poszedł do KFC.
Dobra. Gdzieś tam krąży o tobie legenda wśród, nie wiem kogo, ale takie plotki gdzieś tam wyłapałem, że jesteś bardzo łasy na polskie kobiety, jesteś królem afterów.
There is a gossip that is running around the people that you love Polish girls and you are the king of after parties. <laughs>
What is not to love? You don't love Polish girls?
Yeah, I love.
Czegoś tu nie kochać? Nie kochasz polskich dziewczyn?
Shit, I love Polish girls.
Uwielbiam polskie dziewczynki.
It's normal.
Normalne.
But I'm not a king of after parties. I never been to after party here.
Ale nie jestem królem after party, nigdy nie byłem tym after party.
Nawet po galach.
After the show, no?
Not really. Nobody invite me to the after parties.
Nikt mnie nie zapraszał, więc nie.
Okej. Dobra.
If there was invite me to after parties with girls, oh my God.
Jakby ktoś mnie zaprosił na after party z jakimiś dziewczynkami, to jestem pierwszy.
To słuchajcie, dobra. Powiedz mi, jeśli chodzi o Denisa Labrygę, jak ty odbierasz go jako człowieka, no bo on ma o tobie bardzo, bardzo, bardzo negatywne zdanie.
What is your opinion about Denis Labryga? Because his opinion about you is very, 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 very bad.
He can suck my dick.
Może mi ssać fiut.
Okej, a <laughs> jeśli chodzi o kwestie sportowe, to cenisz go jako zawodnika, czy też nie masz o nim za dobrego zdania?
If you are talking about his sports skills, how do you see him?
I mean, I can rate his skills because I never see him fight, actually.
Nie mogę ocenić jego tak naprawdę umiejętności, ponieważ nigdy nie widziałem, jak walczy.
But I don't believe he fought anybody good yet. I don't believe he fought anybody yet.
Ale nie chce mi się wierzyć w to, że walczył z kimkolwiek dobrym, raczej w ogóle się z nikim ciekawym nie bił.
No dobra, a ty wracasz ze sportowej emerytury i musisz się naoliwić, czy cały czas jesteś w treningu i taka propozycja dla ciebie nie jest zbytnio wymagająca?
If you are coming back from your kind of sport retirement, do you have some ring rust or you are just still training and...
I'm always training, man. Look at me.
Zawsze jestem w treningu, zobacz na mnie.
Do I look like I'm training or do I look like I'm on the couch eating potatoes?
Czy wyglądam, jakbym trenował, czy nie? Czy wyglądam, jakbym siedział i wpierdalał ziemniaki na kanapie?
Potato chips.
Ziemniaczki w sensie chipsy. Ale na kanapie.
Dobra, jeśli chodzi jeszcze o ten żart, który wystosował w twoim kierunku, który rzucił w twoim kierunku Denis Labryga, jak ty na to reagujesz?
The vanish joke.
The Vanish is a fucking bleach.
Yeah, the bleach, bleach, bleach joke, yeah.
What about it?
Co z nim? What's your reaction?
No czy to cię zabolało?
What do you feel about it? Does it hurt you?
My reaction, well, you saw it today.
Moją reakcję widziałeś na to dzisiaj.
Czyli, że w niego wleciałeś, tak?
So that you run over him.
Huh?
That you pushed him and stuff like that.
He pushed me.
On mnie odepchnął.
A poczułeś tą siłę Denisa Labrygi?
Do you have feel, don't you felt his power when he pushed you?
As sad to say, I didn't feel it, but again, he pushed me.
No. Bardzo przykro to powiedzieć, ale nie poczułem.
He didn't punch me. It's two different things.
Ale wiesz, on mnie tylko odepchnął, a nie mnie uderzył. To są dwie różne rzeczy.
So I'm not going to sit here and talk shit about his power
Więc nie będę tu siedział i pierdolił jakiś bzdur na temat jego mocy, ponieważ nie dostałem jeszcze od niego, więc nie wiem.
without getting punched in the face by him.
Dobra, Denis Labryga cały czas powtarza, że nie wywiązałeś się z finansowych płatności wobec jego klubu po gali Clout. Ty powiedziałeś, że to Clout powiedział, ty powiedziałeś, że Clout zobowiązał się do tego, żeby te należności zapłacić. No jak to wygląda, bo Denis Labryga nie uznaje takich wymówek.
So here is another time the story with his coaches. Denis Labryga have told everybody that you didn't pay his coaches and what is the situation, what's your thought about it?
Man, I'm so tired of talking about Labryga and his coaches.
Jestem już stary tym zmęczony i mówienie mojego trenerach.
It's like, he can fucking suck my dick, that story,
Może mi ssać fiut tyle.
Okej, czyli <laughs> odpowiedź będzie taka sama na wiele pytań. Rozmawiałem tutaj przed chwilą z Denisem Labrygą i był bardzo niespokojnie pobudzony. I chyba chodzi o ciebie i o walkę z tobą, ale był naprawdę bardzo pobudzony.
I was talking.
Czy ty nie boisz się tego, że Denis Labryga tym właśnie pobudzeniem no, zmiecie cię z tego oktagonu, bo naprawdę tutaj, jak widzimy, że jest pokrzywiony ten dywan, to właśnie sprawka Denisa Labrygi, który przebierał nogami, żeby w siebie wlecieć.
Denis Labryga was so energetic during the interview that he have do this stuff with the rug, I don't know.
man.
And are you afraid of his tension, of his power?
Don't confuse energy by being scared and nervous. As
Nie możesz mylić energii z byciem przestraszonym i zdenerwowanym.
when you calm, you act like this.
Jeżeli jesteś spokojny, zachowujesz się tak.
When you're nervous,
Jeżeli jesteś zdenerwowany, tak.
your body just don't let you stop.
Tak, twoje ciało nie daje ci przestać, cały czas się ruszać.
So I don't think he got energy. I think he find out that he got himself a real fight.
Nie wydaje mi się, żeby to była energia, bardziej po prostu dochodzi do niego świadomość, że teraz będzie miał dopiero prawdziwy pojedynek.
A myślisz, że Denis Labryga jest słaby psychicznie?
Do you think Denis Labryga is weak mentally? Mentally weak?
Very weak.
Bardzo słaby.
I think he's the weakest Polish fighter that I'm going to fight.
Wydaje mi się, że jest to w ogóle najsłabszy psychicznie zawodnik, z jakim kiedykolwiek walczyłem, jeżeli chodzi o zawodników z Polski.
Okej, jeśli weźmiemy sobie pod lupę twoją karierę, to jesteś najbardziej, może niedoświadczonym, ale najlepszym zawodnikiem we frikach, który kiedykolwiek wystąpił w Polsce?
If you are talking about your whole career, do you see yourself as a best fighter that have fought in freak fights in Poland?
Me?
Yeah.
Of course not.
Jasne, że nie.
Kto jest lepszy twoim zdaniem?
Who is better?
I don't know, because I don't follow freak fights like that. So a freak fight, that's what it is, a freak fight. There's no such thing as a best fight. It was or bad or the best fighter in the freak fights. Because the guy that fought two girls, you going to call him the best fight?
Tak, to on nie rozgranicza tego pomiędzy, że to jest tak ciężko powiedzieć, że ktoś z freak fightów jest najlepszy, to bardziej chodzi ogólnie o najlepszych zawodników, no bo chyba nie powiesz, że chłop, który bił się z dwiema dziewczętami, jest, wiesz, dobrym zawodnikiem, nie?
Dobra, powiedzmy jeszcze, bo gdzieś tam podczas programu, na którym byłeś z Denisem Labrygą, zadzwoniło kilka kobiet i zasugerowało, że masz dzieci rozsiane po Polsce.
During the face-to-face with Denis Labryga, there was some phone calls from the girls that were telling that you are have babies with them.
Jak ty do tego się odniesiesz? Czy to potraktowałeś żartobliwie, czy troszeczkę się przestraszyłeś?
What's your opinion about that? Were you scared? And <laughs> what do you think when you heard it?
I was scared for a minute, god damn.
Bałem się jak chuj przez minutkę.
But I know what I do, and I know that, that's impossible.
Ale wiem, co robię, więc wiesz, więc to niemożliwe.
Have you seen a lot of black people here?
Tak, widzisz tutaj już dużo czarnoskórych?
To nie, ale w Polsce widziałem.
Here not, but in Poland, yeah.
In Poland? Yeah, in Poland, right?
Yeah.
How many?
Ilu?
No sporo.
A lot.
Okay.
A po ostatniej gali Cloutu, gdzie walczyłeś, jeszcze więcej.
<laughs> After your last visit in Poland, there is many more. <laughs>
A to było właśnie 9 miesięcy temu.
And that was 9 months ago. <laughs>
Fuck. Well,
Mam przejebane.
Wanted, wanted.
Wanted, posters wanted.
then I gotta go.
<laughs> Mam gnata.
<laughs> I'm going back to California.
Tak, do Kalifornii.
No i dobra, tym miłym akcentem zakończymy. Bardzo dziękuję. Thank you very much.
Thank you.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Kurwa, dobra to było.